Cześć, witajcie. W tym filmie zaprezentuję Wam dwa stoły robocze marki Keter. Meterek sobie wziąłem, bo nie pamiętam wymiarów. Gdzieś mam kartkę, ale to na bieżąco sobie zmierzymy. Dobra, dwa stoły marki Keter. Ogólnie tych stołów jest kilka tak naprawdę. Mamy do wyboru dwie wersje i chyba tam są jeszcze jakieś różne wersje, jeżeli chodzi o ściski. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Pierwszy stół, który już kiedyś prezentowałem, wygląda w ten sposób. Obydwa mają rączkę, różnią się troszkę. Widać to tam dobrze? Stoły się różnią. Raczej gabaryt i waga podobna, natomiast budowa już nieco inna. I teraz tak, ten pierwszy stolik, który Wam już prezentowałem, ten starszy, rozkłada się w ten sposób. I to jest w zasadzie rozkładane, które tam gdzieś, rozkładanie, które chyba tam gdzieś widziałem, że dwusekundowe. Czyli jest raz jakby i dwa. Ten stół macie omówiony już wcześniej, natomiast myślę, że tutaj warto przypomnieć przy okazji tego drugiego stołu. Taki dość stabilny stolik, nieduży, niezbyt wysoki. Jeżeli jesteście wysokim chłopem, to ten stolik raczej on będzie pomocny tak czy inaczej, bo nie macie rzeczy na ziemi, ale to będzie raczej niski stolik dla Was. W kolejnych filmach pokażę rozwiązanie dla mega wysokich chłopów albo rozwiązania inne, duże stoły robocze, które możemy sobie stworzyć. Dzisiaj też pokażę, jak zrobić duży stół z jednego bądź dwóch stołów. Dobra, stół ma 54,5 na 84,5 i wysokość tego stołu, bo to jest najważniejsze, najczęstsze pytania, 75,5 cm. Czyli nie jest to zbyt wysoki stół. Pod spodem mamy półeczkę, dzięki temu odłożycie kilka narzędzi i pod tą półkę można wrzucić jeszcze jakąś skrzynkę. Są tutaj szyny do ścisków, ściski są w zestawie. Wszystkiego tak szczegółowo nie chcę omawiać, bo to w zasadzie nie ma sensu. Ściskami możecie tutaj coś złapać, jest to pokazane w innych filmach, w poprzednim filmie o tym stole. Otwory na odłożenie jakichś tam narzędzi, tutaj to też jest uchwycik, więc można sobie za te otwory podnieść, ewentualnie tutaj z boku mamy bardzo wygodne uchwyty. Składanie tego stołu, też jest tutaj mały patent na to. Teraz tak, blokada musi być zamknięta, jeżeli chcemy stół obciążyć, chyba do 453 kg. To jest gdzieś mniej więcej taka wartość w obydwu przypadkach. Teraz blokada musi być otwarta i zamknięta, jeżeli chcecie złożyć. Patent na składanie jest bardzo prosty. Rękami tutaj z boku sobie zamykam od razu te boczki. To już się chowa, nie? Przechodzę na tą drugą część, na półkę, jakby łapię półeczkę.
Widać, nie? Szybko spakowałem. Macie jeszcze uchwyty po krótszym boku, gdybyście chcieli to tak transportować, nosić. Stoły są po złożeniu obydwa w zasadzie mniej więcej w grubości 11 cm. Czyli w samochodzie nawet gdzieś tam za siedzenie, czy na pace, czy pod narzędziami, za narzędziami, gdzieś tam nie zajmuje to dużo miejsca, a bardzo fajnie się z nich korzysta na budowie. Są nie niezastąpione, ale są bardzo pomocne stoły. Ten stół rozłożę, żebyście zobaczyli jeszcze, jak będzie w porównaniu z tym drugim. I przejdziemy sobie do prezentacji stołu, który jest tematem dzisiejszego filmu. Nabrudziłem się, bo mam trochę brudny ten stół. Był myty myjką, ale coś tam pewnie zostało gdzieś. Dobra. Drugi stół. Blat troszeczkę inny. Tutaj mamy również szyny. Ściski wyglądają trochę inaczej. Jest taki ścisk. Nie wiem, gdzie go będzie widać lepiej. I stół, ten się rozkłada powiedzmy 2 do 5 sekund, to ten się będzie rozkładał 1, 2, 3 minutki. Zależy, nie? Jaki to sprawny. Stół ma nogi schowane pod blatem. Tu są czerwone takie zatrzaski, powiedzmy, zaczepy, dzięki którym nogi nie wypadają. To się tam wkłada z tamtej strony i pstryk. I to już siedzi konkretnie. Tutaj są akcesoria w takim jeszcze pojemniku. To na koniec możemy pokazać jeszcze. I teraz pokażę Wam, jak to złożyć. Więc każda noga jest tak zbudowana i ona ma tutaj część taką, powiedzmy, z gwintem. No tutaj trzeba pół obrotu wykonać, żeby ta noga była stabilnie wkręcona. Stożek i tutaj jest poszerzenie, które dociśnie do blatu. I te nogi montujemy już delikatnie pod kątem, czyli tworzy się nam z tego faktycznie tak jakby stół. Tak, wygląda to dokładnie tak jak stół, bez żadnej półki na dole. Mamy stół. Na oko już widać, że ten stół jest wyższy. Jego wymiary 97,5, tu było 94,5, czyli jest szerszy. 55 powiedzmy, tu było chyba 54,5. 4,5. I wysokość Też jest wyższy, mamy wysokość 80,5 cm, czyli spoko. To już jest fajny stoliczek, jest tych kilka centymetrów wyższy. Jest możliwość tutaj zaczepienia jakiejś frezarki, coś tam podpięcia od spodu. Ja z tego nie korzystałem, nie chcę nic o tym mówić. Jeżeli macie doświadczenie z tym, używacie, to śmiało pod filmem. Sam chętnie poczytam, co tam się da zamocować i używać, jakie modele i tak dalej. Ściski, które są w zestawie, wyglądają w ten sposób. Tam były takie zwykłe, jak ściski stolarskie. Tutaj musimy sobie coś włożyć, element, który pasuje do szyny i możemy dokręcić coś ściskiem. Nie? Ścisk układamy w trzech pozycjach. Tak, na środku albo cofamy. I wtedy siła też nam wzrasta z automatu i możemy coś przytrzymać. Tak to wygląda. Ściski można usunąć i po delikatnym przerobieniu tych ścisków, czyli ten element z dołu trafia na górę, można te ściski używać z maszyną Wandeli. To polecam, bo fajnie płyteczkę łapie, można fajnie tam pracować sobie na maszynie Wandeli. Dobra, to teraz te akcesoria. Od spodu znajduje się takie pudełeczko, to tam ma swoje miejsce. Raczej nie powinno wylecieć, aczkolwiek jest tylko na takich zaczepach czerwonych. Wewnątrz tego pudełeczka mamy śrubki, instrukcja, kółeczka, które tutaj na środku pod daną frezareczkę pewnie zagadają. Różne są, więc możecie to wymienić. Płytkę też można odkręcić, więc pewnie ze sklejeczki coś można dorobić dziwnego, innego, jeżeli chcecie, pod jakąś dziwną wyżynareczkę, cokolwiek innego tam. I mamy takie blaszki. I tu jest temat bardzo fajny. Te blachy montuje się w czterech miejscach. Ja ich dzisiaj chyba nie będę przykręcał, bo tego nie używam tak, ale te blachy pasują na rogach. Powiedzmy, nie widzicie teraz. Czyli tak albo tak. Tutaj, nie? I teraz to jest temat fajny, bo do takiej blachy to się jeszcze przykręca, więc to nie wyleci. Nie? Macie powiedzmy te blaszki, możecie wrzucić tutaj deskę. Już Wam mówię, jaki musi być wymiar, bo to też kurde potem będą pytania. 4 na 9. Takie może trochę więcej niż 9. 4 na 9 deseczka i dzięki temu możemy poszerzyć stół na przykład po 30 cm, nie? Na to wpada płyta OSB, która znowu jest szersza tutaj i w tą stronę, i na boki. I wtedy macie na węższych nogach, ale dość duży stół.
To jest fajne. Możecie mieć dwa takie stoły i wtedy te stoły postawić koło siebie. Macie większe stanowisko pracy albo powiedzmy jeden, drugi stół, jeżeli potrzebujecie na jakąś maszynę i na odkładanie czegoś tam. Albo możecie deski wykorzystać, które będą bardzo długie nawet, myślę, że do 3 metrów spokojnie. I wtedy na to płyteczka OSB wpada, czy dwie płyty, mniejszy jakiś format, nie? Czy trzy nawet, poprzykręcać i macie ogromny stół na budowie, na którym jesteście w stanie stworzyć kilka stanowisk pracy i sprawnie sobie wygodnie pracować na stole, a nie na ziemi, nie? Docinanie płytek, czy jakieś tam inne prace, każdy wie, co potrzebuje gdzieś tam na budowie sobie ogarniać, czy w warsztacie nawet. Tak to wygląda, więc możemy zrobić stół dzięki temu dłuższy, wąski, albo obracając, wtedy macie szerszy stół i tutaj myślę, że płyta OSB 125, no nalajcie, bezproblemowo. Czyli płyta ma 2,5 metra na 125 cm, nie? To taki stół możecie na spokojnie z dwóch tych stołów zbudować. Teraz nie pamiętam, jakie to były ceny, czy 300 chyba 60, czy 70, a ten 200 coś. Chyba, nie pamiętam, sorry. Wpiszecie sobie w Allegro, to wyskoczy od strzału, no nie? Te stoły są. Stół Keter. Dobra. Złożę jeszcze, żebyście zobaczyli, jak to się składa, sprawnie czy niesprawnie. I będzie tyle. Dzisiaj prezentacja stołów roboczych marki Keter. Tak to wygląda. Rączka jest pogumowana, gdybyście chcieli wiedzieć. W tamtym stole rączka jest z tworzywa, nie jest pogumowana. W tym filmie to wszystko. Zapraszam do komentowania, zapraszam do pozostałych moich filmów. I jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej.